Witam was, moi kochani, bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Xazax i dzisiaj pogadamy sobie o Warcrafcie, aż się oprę, bo mogę. Em, moi kochani, byłem wczoraj na filmie w kinie i powiem wam szczerze, że nie jestem krytykiem filmowym i nie chciałbym tego filmu oceniać, jak krytyk filmowy powinien, jak powinien recenzent mm, oceniać. Chciałbym go ocenić e, z mojego punktu widzenia, jako gracza, który, którego domeną może nie jest Warcraft, bo troszeczkę pograłem w niego. Em, Jeżeli chodzi o World of Warcraft, to pograłem w, e, w może tak z dwa miesiące łącznie grałem. E, cały Warcraft trójeczka przeszedłem chyba z dwa trzy razy. E, Warcrafta jedynkę i dwójkę grałem bardzo, bardzo dawno temu jako dzieciak u kuzyna i powiem szczerze, że niedużo pamiętam. Fabuły to już na pewno nie pamiętam. No i e, książki czytałem z Warcrafta, całą trylogię starożytnych, Dzień Smoka i chyba to by było na tyle. E, uniwersum jest ogromne, Warcraftowe gry są ogromne, ale moi kochani, film, e, film jakby troszeczkę jest malutki w porównaniu do tego, co pokazuje uniwersum. Oczywiście tutaj miały być poka- tutaj miała być pokazany początek konfliktu orków i ludzi. E, Miała to być ekranizacja pierwszej i troszeczkę drugiej części em, Warcrafta. Wydaje mi się, że wypadło fajnie. Jeżeli patrzeć na punkt widzenia graczy, e, gracze powinni być zadowoleni. Ekranizacja jak najbardziej na plus, na pewno na plus. Nie powiem, że w stu procentach udana, ale jest na plus, nie jest na minus. Em, Jeżeli miałbym ten film oceniać jako krytyk, jako recenzent, kiedyś się bawiłem w takie rzeczy, nawet na moim kanale możecie znaleźć kilka recenzji filmowych. E, Moi kochani, w filmie dużo rzeczy kuleje. Kuleje i to bardzo. Film za bardzo chce opowiadać em, zbyt wiele wątków. Film za bardzo chce przedstawić zbyt wiele postaci, przez co właśnie bardzo traci na tym. Te postacie są dla nas takie nijakie, nie wiemy, kim są, nie wiemy, jak, jakie mają motywacje, nie wiemy, co i dlaczego, nie wiemy, kto i jak. To tak jakby troszeczkę w Władcy Pierścieni przedstawić Gandalfa, że to jest czarodziej i, i tyle. I jest tam przez y, dwadzieścia minut czasu filmu pokazany w całym Władcy Pierścieni. Em, niestety mm, relacje między postaciami też są źle, przynajmniej e, w- po stronie ludzi, bo przy orkach da się, e, da się wyczuć różne więzi, e, da się, e, da się to mm, jakoś wytłumaczyć, a jeżeli chodzi o ludzi, no to jest tak, e, siema, siema, no to jesteśmy, i darzę cię już zaufaniem, okej. O kurczę, wkurzyłem się na ciebie, już cię nie da-, nie darzę zaufaniem, okej. Tak to mniej więcej wygląda. E, zbyt szybko się za-, e, dzieją niektóre rzeczy. Zbyt szybko nawiązują się relacje, zbyt szybko wszyscy podejmują decyzje, zbyt szybko wątki się rozwiązują, zbyt szybko tajemnica główna wychodzi na jaw, zbyt szybko po prostu wszystko się dzieje. Za dużo kontentu jest wciśnięte do filmu, co ludzie, którzy nie znają uniwersum, ludzie, którzy nie znają gry, nie znają książek, mogą uznać za minus, powiedzieć, że to fabuła była miałka, postacie były miałkie, nie miały motywacji, bo ci ludzie po prostu nie znają tych postaci. My te postacie znamy. My wiemy, co na przykład stało, na do-, stało co, co w głowie miała dana postać, jak to robiła. No bo mamy to wpojone po prostu i od razu inaczej patrzymy na taki film. A jeżeli chodzi o plusy tego filmu, moi drodzy, em, wizualia, muzyka, miazgunia. Ta muzyka, którą słyszycie teraz, jest po prostu genialna, jest tak ukazana. Orki są tak efekciarsko zrobione, te ich rytuały, te ich y, tradycje, y, w ogóle ich y, aparycja cała, miazgunia, naprawdę uczta dla oka i ucha, y, przynajmniej po stronie orków. Po stronie ludzi niestety już jest troszeczkę gorzej, bo niektóre efekty są widocznie, widać to bardzo, jak są e, nałożone na green screen. W niektórych momentach <laughs> się zastanawiałem, czy ja bym to lepiej nie zrobił, jakbym miał takie oświetlenie i taki budżet. Mm, ale, ale mnie to tak bardzo nie przeszkadzało. Jest wiele, naprawdę bardzo wiele smaczków dla graczy. E, Jest na przykład jak idą przez tam Elven Forest, e, słychać, e, słychać pewne mopki, które tam e, zabijamy w pierwszych questach. Widać jednego mopka bardzo charakterystycznego z Warcrafta, widać zaklęcia bardzo charakterystyczne nie tylko z Warcrafta, mm, ale i z Heroes of the Storm czy Hearthstone'a. E, tak więc e, smaczków dla graczy jest dosyć dużo, ale mogłoby być też lepiej. Podobno z filmów zostały wycięte czterdzieści minut, co widać, co się odbija na filmie bardzo. Mam nadzieję, że film wyjdzie również w wersji reżyserskiej na, na D V D i ja na pewno ten film e, kupię ta, na, na, na takim D V D. Moi kochani, <clears throat> na pewno pójdę do kina drugi raz. Naprawdę, tak mi się podobało. Byłem z kolegą, teraz wezmę dziewczynę, bo chciałem wybadać grunt najpierw, czy mogę ją wziąć na ten film. Wydaje mi się, że mogę. Moja dziewczyna dużo gra w Hearthstone'a, mniej więcej zna te postaci właśnie z Hearthstone'a, te potworki i e, chciały poznać tą historię. Wydaje mi się, że ona została opowiedziana w taki bardzo luźny sposób, e, dobry dla takiego właśnie też laika.
Tak więc jeżeli miałbym oceniać film jako gracz, oceniłbym go jako gracz, jako ty, tym, kim jestem. Mi się podobał osiem na dziesięć. Dwa odejmuję właśnie za troszeczkę przyraszowanie, troszeczkę mało zostało powiedziane o niektórych postaciach, no i niektóre efekty powiedzmy lekko ssały. Zakończenie było w miarę. Film się ury-, u-, ucina w połowie, e, w połowie akcji i wydaje się być troszeczkę rozstawieniem pionków na planszy, którą mają być, e, kolejne części. Em, moi kochani, jeżeli bym oceniał film, e, z punktu widzenia jakiegoś tam krytyka, czy gościa, który miałby to zrecenzować w jakiejś, e, w jakiejś, e, w jakimś poważnym piśmie albo w jakimś poważnym, e, magazynie, oceniłbym, podejrzewam, to około sześć na dziesięć. Niestety film, e, kuleje pod wieloma aspektami, takimi fabularnie kuleje, dla normalnego, e, widza troszeczkę kuleje. Ale jeżeli ktoś się nastawi, nie, nie, nie musi grać w Warcrafta, gracze Diablo na przykład. Mm, Jeżeli się nastawią na f-, fajny film, gdzie będą się tam jakieś rzeczy działy, nie trzeba za dużo myśleć o tym, co się dzieje, em, i, i moi kochani lubią pooglądać jakieś spele różne, jakieś nowe k-, post-, jakieś postacie ciekawe różne, jakichś czarodziejów, jakieś, e, krainy, jakieś, e, monstra, to jak najbardziej film również, e, będzie im się podobał. E, byłem n-, na seansie z kolegą, który nigdy nie grał w żadnego Warcrafta i po zakończeniu, e, po pokazaniu się napisów końcowych stwierdził, mają rozmach skurwysyny, więc, e, na pewno warto iść. W Multikinie oprócz tego jest, e, dodawany klucz do gry, do Battle Chestu i trzydziestu dni darmowej gry, e, trzydziestu darmowych dni grania. E, No i jeżeli chodzi o Multikino, również można wysłać S M S a środę z Orange. Film wychodzi wtedy jedenaście złotych, moi kochani, na osobę, plus do tego dostajecie grę i trzydzieści dni grania. Moim zdaniem na pewno się opłaca. Tak więc widzimy się w każdą środę, e, w Multikinie. Em, I to by było na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Zostawcie łapkę w górę. To była moja opinia ogólna o filmie. Nie bierzcie to jako recenzję, nie bierzcie tego jako, em, jakiś kurczę... Nie bierzcie tego po prostu na poważnie, tego filmu. To kilka osób prosiło moją opinię, tak więc macie. Byłem na filmie, stwierdzam, warto iść. Warto, warto się, się przejść. Choćby dla kilku naprawdę badassowych scen i Gul'dana, który wygląda niesamowicie, grany jest niesamowicie i jest po prostu naj-, jednym z najlepszych badassów, jakich widziałem ostatnio w filmach. To by było na tyle tym razem już na pewno. Pozdrawiam moich ukochanych patronów. Widzimy się w następnym filmie. Pa, pa!